Dzisiaj wyznaczymy symetralną odcinka. W prawym górnym rogu zaprezentowałam najważniejsze wzory, aby ukończyć to zadanie. Rozpoczynamy od wyliczenia środka odcinka A B. Dokładnie podstawiam punkty, a następnie wyliczam, że środek odcinka A B to trzy, sześć. Następnie wyliczamy współczynnik kierunkowy A odcinka A B. Znowu dokładnie patrzę na wzory, podstawiam i skracam ułamek trzy drugie. A symetralnej, bardzo ważne, jest liczbą odwrotną i przeciwną do współczynnika kierunkowego tej drugiej prostej, w naszym przypadku A B. Następnie wypisuję wzór funkcji liniowej w postaci kierunkowej i podstawiam punkt, który należy do tej prostej. W naszym przypadku jest to środek. Podstawiam znowu A, uwaga, symetralnej. Następnie naszą niewiadomą jest liczba B. Trójeczki nam się skracają i pamiętamy, że jak przenosimy liczbę, to zmienia się jej znak. B wynosi osiem. Zapisujemy na samym końcu już wzór prostej symetralnej minus dwa, trzy x plus osiem. Dajcie znać, jak Wam poszło.